Czwarty mecz w tym sezonie, po raz czwarty właściwie skład zupełnie inaczej ułożony. Raz grasz na obronie, raz nie grasz, raz, raz w pomocy. Jak ty się czujesz w tych wszystkich roszadach?
No, mm, czuję się e, tak jak, tak jak pilkarz e, zawodowy jest. E, pilkarz gra tam, gdzie trener go wystawi i nie ma, i, i nie ma dyskusji na temat e, pozycji, która, która mu bardziej pasuje, która mniej. E, jestem ustawiany na, w tym meczu byłem ustawiany na prawej e, pomocy i starałem się grać jak najlepiej.
Wynik jeden do jednego z Górnikiem przy tej liczbie sytuacji, które sobie stworzyliście, nie jest satysfakcjonujący.
E, Na pewno tak, e, tym bardziej, że druga połowa była e, obfita w, w te, w te e, okazje bramkowe. Myślę, że e, trzeba, trzeba jednak żałować tego, że, że nie udało nam się strzelić, tym bardziej, że e, w tamtym sezonie tych sytuacji mieliśmy mniej i, i bramek strzeliliśmy więcej. No mam nadzieję, że to się zmieni.
No ale z drugiej strony wynik jeden do jednego w Sofii chyba weźmiecie w ciemno.
No myślę, że tak, bo taki wynik by nam dawał awans. Myślę, że cztery cztery też byśmy wzięli w ciemno, więc e, mam nadzieję, że, że ten awans będzie, a wynik, jakim zakończy się to spotkanie, e, oby, oby taki, który dawał, który będzie dawał nam awans.
Nie było tak w pierwszej połowie, że byliście trochę myślami przy tych pucharach?
No na pewno tamten sezon i Lech Poznań pokazał, jak, jak ciężko jest pogodzić grę w europejskich pucharach z ligą. Trzeba mieć naprawdę szeroką kadrę i myślę, i myślę, że ten trener Lenczyk stara się, przykładem Lecha Poznań właśnie stara się jakby nas zabezpieczyć przed, przed nadmiernym zmęczeniem.
Taktyka na Lokomotiv będzie bardziej ofensywna, tak jak ostatnio gracie, czy, czy defensywna, żeby te, ten remis trzymać?
Ciężko mi powiedzieć, jednak te mecze różnie się układają, to jest dwumecz, tak jak było z zespołem Dundee, też mieliśmy raczej grać defensywnie, a początek tak pozmieniał wszystko, że później graliśmy otwarty więc, mecz, więc myślę, że, że zależy, zależy od tak naprawdę od, od poszczególnego meczu.
Będziecie trenować rzuty karne przed meczem w Sofii?
Ostatnio też trenowaliśmy przed meczem z Dundee, więc myślę, że i tym razem potrenujemy.
Ty czujesz się jako ten jeden z potencjalnych pięciu wykonawców w pierwszej serii?
Jeżeli tylko będę grać w tym meczu, to, to myślę, że, że, że jestem, nie wiem, czy, czy do tej pierwszej piątki, ale czuję się na siłach, żeby strzelać karnego.